Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer cztery. Pokrowiec na rower, doskonała ochrona, łatwy w użyciu, chroni przed deszczem, śniegiem, kurzem, zadrapaniami, wiatrem i słońcem. Obejmuje do trzech rowerów łącznie z kołami. Trwała, wodoodporna ochrona, wykonana z najwyższej jakości, wodoodpornego materiału Oxford z powłoką poliuretanową. Podklejone szwy zapewniają, że deszcz nie przedostanie się przez pokrowiec. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer trzy. Wysokiej jakości i wytrzymały pokrowiec na rower z poliestru, idealny na mały rower lub motocykl. Wodoodporny pokrowiec, w dolnej części pokrowca znajduje się klamra, dzięki której pokrowiec jest zabezpieczony i nie rozwiewa się na wietrze, w opakowaniu znajduje się torba do przenoszenia. Link z ceną tego produktu znajduje się na dole opisu filmu. Numer dwa. Wysokiej jakości pokrowiec ochronny, wodoodporna tkanina poliestrowa, gruba i trwała, chroni rower przed deszczem, śniegiem, kurzem, zadrapaniami i uszkodzeniami spowodowanymi przez słońce, duży rozmiar, przykrywa dwa rowery, otwór na zamek przedni do zamocowania linki, łańcucha lub kłódki zapewnia dodatkowe bezpieczeństwo. Pasek z regulowaną klamrą i elastycznym wykończeniem kółka zawiera praktyczną torbę do przechowywania. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer jeden. Wodoodporny, pyłoszczelny, przeciwdeszczowy i odporny na promieniowanie U V pokrowiec rowerowy do rowerów górskich i miejskich. Ten pokrowiec chroni rower przed deszczem, śniegiem, kurzem, wiatrem, uszkodzeniami i zadrapaniami. Posiada dwa oczka blokujące z przodu dla podwójnego zabezpieczenia przed kradzieżą, elastyczne obszycia z przodu i z tyłu zapewniają maksymalne dopasowanie, pierścienie zabezpieczające pomagają zlokalizować kierownicę i zdjąć pokrowiec. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.